Byłem na przykład w plemieniu jednym w Etiopii, gdzie dwunastoletnie dziewczynki są obrzezane i one tracą całkowicie swoją kobiecość, bo no, wiesz, jak wygląda, albo słyszałeś, jak wygląda obrzezanie w niektórych krajach dziewczynek i taka dziewczynka w wieku dwunastu lat wychodzi za mąż za jakiegoś starego chłopa e, i tylko dlatego ojciec ją do tego zmusza, bo jeśli ona nie jest obrzezana, to ona nie jest czysta i żaden mężczyzna jej nie będzie chciał, a taki mężczyzna ojcu płaci pięć krów na przykład za swoje dziecko.
Mhm.
Ty niszczysz dzieciństwo swojemu dziecku, kobiecość za pięć krów na przykład. No świat jest pojebany, naprawdę. To jest wiele takich rzeczy, których jak nie podróżujesz, to, to nie jesteś w stanie sobie nawet wyobrazić, jakie rzeczy się dzieją na świecie, ale jest wiele krajów na świecie, gdzie po prostu dochodzi do tak strasznych rzeczy, że nie da się tego zaakceptować. Okaleczanie dzieci w Indiach tylko po to, żeby żebrały.
Mhm.
Nie da się takich rzeczy po prostu przejść obojętnie i wiesz, nie, nie mówić o tym. No i wiesz, no i to jest, to jest naprawdę porąbane i ja jestem po to, żeby pokazywać, żeby po- przekazywać ludziom, jak to wygląda, czy jest źle, czy jest dobrze, ja to i tak muszę pokazać i powiedzieć, a ocenę zostawiam każdemu, wiesz, osobno.
Jest.